Dobry dzień. Kierunek polskie Miami. Deszcz naparza, ale może uda się pochodzić. Polskie Miami. Niebo 925. Sławci już tutaj jest. Pogoda jest Lipton. To nic. Gdzieś tu wejdziemy. I teraz tak. Tak wygląda moja rzeźba. No za parę chwil będzie tak wyglądać. Będzie nowy podłokietnik, nowa sztyca. Nie będzie wiochy, nie? Pomalowanej olejną.
Ale złoty kolor.
Złoty kolor. Także okazyjnie przytulona sztyca. Mega dzięki. 15 minut walczyłem i wszystko się udało przełożyć. Zajebiste to jest. Cały czas ciapie, ale tutaj spotkamy dzisiaj Radzia, Rado Dado i Daniela jeszcze. Gdzieś buszują. Do sygnału.
Tam.
Siema, w końcu po latach.
Jak ja się cieszę, Zbyniu.
No świat jest mały, mówię.
Chociaż raz, kurde.
Świat jest malutki.
Pogoda nie za bardzo, co?
Pogoda jest do kitu.
Ale nie ten. No,
Taką ścieżkasz?
to jest nic.
Tak?
Ja ci wezmę, żebyś nie będę ci brał, żebyś nie powiedział, że ten.
Spoko. I po śląsku to jest, tak?
Jeszcze, co to jest? Nie poczujesz. I na drugą.
Ale zajebiste to jest. Będę kichał. Już mi łzy lecą, panie. Sławciu! Oh.
Jak?
Ale ma jebnięcie.
Ma?
Ma moc. O panie. Zajebiste.
No to...
Ile godzin jechałeś po to, żeby grosze i podkład?
Ale nie, ja już jestem parę dni, nie?
O, przez parę dni to jest dobry urobek, jak jeden grosz.
Nie, nie, <laughs> to już jest prawie 10 zł.
Wow, 10 zł, czyli złotówka dziennie.
No.
Zapraszamy nad morze. Tabaka. Tabaka zrobiła mi dzień, pobudkę. Wchodzimy do wody. Sławciu tam, tam daleko Daniel. A za nami ulewa idzie. To nic. Z dwie godzinki pobuszować. Jeden grosik. Kopiemy dalej. Patrz to. Piękny kolor. To jest złoto. Wydubane. Zobacz, ile miedzi.
Nie?
Tak jest.
O kurde, jaki oplot, nie?
Zaje fajny. Ładny kolor ma, nie?
Ach, tu nawet groszek, no.
Groszki, groszki. 807 groszy. Panie, wow, tu ma nawet bicia. Punce. Tam jest tajfun, a ja idę tutaj. Kolejna monetka. Ale wieje ostro. Duży pieniądz. 20 zł. Złotówka.
Pięknie, wow!
Wow. Podróż nad morze się zwraca. Wyprawa. Co tu jest? Ja nie widzę. Jest pieniądz. Ołów, pół złotówki. I coś tu jest. 50 centów. To jest cenny wkręt.
Jest.
Nie, no wiesz, to pamiątkę byś miał. Byś się budował gdzieś chatkę w górach, wiesz. Musisz się rozpędzić. Patrz, patrz teraz. Jeszcze chwila, jeszcze chwila. Tam dalej będzie. O. Dalej idź. Ostatnie sygnały i spadamy. Pogoda się zrobiła pod psem. My się przebieramy i lecimy. Jakaś obława w Rumi. Ktoś przeleciał nad czerwonym, a nie, było boom. Po obiadku jadę jeszcze na plac zabaw. Duży Piotr z Ewcią pewnie tam byli. Ale trzeba pochodzić, bo się najadłem. Ciekawe, czy coś tu zostało.
Jest jeden grosik, ale żelazny. Tu jest na wierzchu też żelazny grosik. Jupi, dwie monety w minutkę. Coś takiego. O, przydatna rzecz do karty SIM. No, Janek się ucieszy. To nie to. Głębokie 18. 2 złote. Jupi. 202 grosze już mam. I tego do wyciągania karty dziabonga. Mikro śmieć. Też chce być 2 złote. Jest. 2 wit. Tada. No już jest 402 grosze. 2. Czy ja dobrze widzę? Kurde. To jest na wierzchu. Gdzie mam to? Ale to chyba jest shit. Wow. Na wierzchu. Wow, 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 było ciepło. Ale jest żółty. 50. Obok kolczyka. 15. To nie wiem, co to jest, nie pamiętam. 1 grosz. To nie wiem, co to jest. Ale żółte.
20. Czołganie pod taką pajęczynę. 20 parę minut na placu. 2, 4, 4,80, niecałe 4,90. To się przyda. To wystawało tak z piachu pięknie. Serduszka ładne. I taki plac zabaw. Miłej niedzieli.